Alkoholikiem. Obecnie pełnię służbę łącznika internetowego regionu Galicja. Już w tym momencie ta służba mi się kończy. Ja zaczynałem podobnie <laughs> jak, jak Krzysiek i podobnie jak wiele osób we wspólnocie, czyli na początku też od, od, od mycia szklanek, od służby prowadzącego na meetingu, później byłem kolporterem na mojej grupie pierwszej, potem na innej grupie, która, którą w tym momencie uważam za swoją grupę macierzystą, Krakus Wola z Krakowa, byłem, znaczy pełniłem służbę mandatariusza. Po tej służbie w intergrupie byłem łącznikiem ze szpitalem psychiatrycznym Babińskiego. Jest jedna z tych służb, które najmilej wspominam. I później tak trochę, nie chciałbym powiedzieć przypadkiem, dlatego, bo, bo ani nie bardzo wierzę w przypadki, <laughs> ani, ani nie było też tak, że to było jakoś tak powiedzmy super złapanki, nie? Ale tak w, w bardzo krótkim czasie zostałem wdrożony do, do służby łącznika internetowego. Sytuacja była taka wtedy w Galicji, że poprzedni łącznik internetowy zmarł dosyć, dosyć nagle i nie zdążył w ogóle przygotować nawet ani przekazać nikomu tej służby poza jakimiś absolutnymi podstawami, które pokazał innemu przyjacielowi. No i w regionie poszło takie zapytanie, czy, czy są chętni do służby. Zgłosiły się trzy osoby, no i ostatecznie, ostatecznie zostałem wybrany. Ciekawostka, zostałem wylosowany z kapelusza, <laughs> dlatego, bo przez trzy kolejne głosowania sprawa się nie rozstrzygnęła, w związku z czym ostatecznie, ostatecznie zostałem wylosowany. I tak, zostałem poproszony, żeby powiedzieć dzisiaj kilka słów o służbie łącznika internetowego, więc ja ją przedstawię z takiej perspektywy, z jakiej ja ją widzę, czyli trochę, trochę mniej teorii, trochę więcej praktyki. Przy czym weźcie też pod uwagę, że w poszczególne regiony nakładają też na służby różny zakres obowiązków, także niekoniecznie wszystko to, o czym powiem, będzie automatycznie aplikowalne dla, dla innych regionów. Na temat łączników intergrupowych powiem niewiele, dlatego, bo nie pełniłem tej służby, raczej powiem o tym, w jaki sposób ja współpracuję z łącznikami internetowymi albo ich odpowiednikami w poszczególnych intergrupach regionu Galicja. Zacznę może od takiej rzeczy, która jest niezbyt oczywista, natomiast myślę, że warto, warto o niej powiedzieć. Jako łącznik internetowy w regionie jestem również członkiem Rady Regionu, co oznacza, że też biorę udział w spotkaniach Rady Regionu, no też wspieram, powiedzmy tak technicznie tam, gdzie tylko jestem w stanie. I, no i też biorę udział w głosowaniach, a skoro też biorę udział w głosowaniach, w związku z czym muszę mieć jakieś jako takie pojęcie na temat tego, na co głosuję, a większość tych tematów to nie są tematy technologiczne, nie są związane właśnie ze służbą łącznika, tylko to są te tematy stricte związane już z pracą służb regionu po prostu. Więc z takich, powiedzmy, nie wiem, takiej wiedzy i umiejętności, które dzisiaj mi się przydają, no to może bardziej wiedzy, to jest wiedza na temat tego, w jaki sposób funkcjonuje region, jak, jakie są też odpowiedzialności na przykład delegatów naszych na konferencje, bo dzięki temu też jestem w stanie no, zagłosować w sposób, w sposób rozsądny i, i to była też dla mnie ogromna okazja, właśnie ta służba była dla mnie ogromną okazją zobaczenia, w jaki sposób działa wspólnota w Polsce i w jaki sposób działa region, jaki, w jaki sposób decyzje podejmują nasi, nasi delegaci na konferencję, jak, jak działa też między innymi Rada Powierników, ponieważ oprócz tego przez dwa lata pełniłem jeszcze całkowicie niezależnie służbę w powierniczym zespole do spraw infrastruktury I T. To też mi dało trochę, trochę lepsze zrozumienie tego, jak działa nasza wspólnota. Służba łącznika w regionie Galicja trwa, trwa trzy lata i to też jest rzecz całkowicie indywidualna, zależna od zapewne karty konferencji czy karty, karty zgromadzenia danego regionu. Jak nazwa wskazuje, służba łącznika, tak? To znaczy łączy kogoś z kimś, tak? W tym przypadku jest to przede wszystkim kontakt z intergrupami. Intergrupy przeważnie, przynajmniej w regionie Galicja, większość intergrup ma swoich łączników internetowych. W niektórych przypadkach tę służbę pełnią sekretarze, to znaczy jest, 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 są chyba dwie albo trzy intergrupy, które, które nie, nie, nie mają stricte wydzielonej służby łącznika internetowego. Od tych łączników internetowych zbieram na bieżąco informacje i najważniejszą informacją, najważniejsze informacje dotyczą spisu meetingów, czyli dostaję od łączników internetowych, ale nie tylko od nich, dlatego, bo służby grup też kontaktują się często bezpośrednio. Wszelkie zmiany, które dotyczą ogólnopolskiego internetowego spisu meetingów. Ja, ponieważ też opiekuję się tym spisem w regionie Galicja, w związku z czym te wszystkie informacje tam nanoszę, staram się to robić w miarę na bieżąco i z, z mojej perspektywy tak naprawdę opieka nad nad ogólnopolskim spisem jest taką najważniejszą, najważniejszym obszarem mojej służby, ale o tym może jeszcze powiem za chwilkę. Wracając natomiast do kontaktu z intergrupami, poza tym łącznicy i sekretarze przesyłają też informacje na temat meetingów spikerskich, na temat rocznic, jakichś ważnych wydarzeń na grupach, na temat warsztatów organizowanych przez grupy czy intergrupy. I te wszystkie informacje później rozsyłam. W jaki sposób to jeszcze, a w sumie to tak myślę, że mógłbym gładko przejść do tematu obsługi emitenta. System emitent, myślę, że Krzysiek będzie w stanie też powiedzieć parę słów na temat historii tego systemu, kiedy on został pierwszy raz wdrożony i, i jak w zasadzie w nie bardzo zmienionej postaci funkcjonuje do dzisiaj. Natomiast to jest nasz taki wewnętrzny komunikator, za pośrednictwem którego łącznicy internetowi z poszczególnych regionów mogą wysyłać wiadomości do wszystkich osób, które się zasubskrybują. Większość subskrybentów to oczywiście członkowie wspólnoty w regionach, znaczy dany, dany emitent do, do danego regionu. Natomiast też niejednokrotnie tymi informacjami są też zainteresowane osoby z innych regionów. I poza tymi informacjami, które dostaję od łączników i, i no, ogólnie od służebnych intergrup, staram się też przesyłać informacje na temat różnego rodzaju wydarzeń ogólnopolskich w takim, w takim powiedzmy normalnym trybie. To były, to było całkiem sporo warsztatów ogólnopolskich różnych służb, które się odbywały w kraju. No w tym momencie to są w większości wydarzenia online. Przesyłałem też informacje na temat tego, co się zmieniło w spisie meetingów. Przesyłałem też, przesyłam też informacje, o które, które dostaję też z, z naszej fundacji B S K oraz informacje od, od służb krajowych, od, od Rady Powierników. I oprócz tych wydarzeń, które odbywają się stricte w samym regionie, też staram się tutaj brać pod uwagę te, które no, w momencie, kiedy były spotkania stacjonarne, które odbywały się tak geograficznie w pobliżu, tak, dlatego, bo region Galicja rozciąga się, no w zasadzie to jest duża część południowej Polski aż do, powiedziałbym, od Bielska do, no, aż do wschodniej granicy, w związku z czym też te, też ta, no, też te informacje z, powiedzmy, z sąsiednich regionów też, też, też są całkiem użyteczne po prostu dla odbiorców. Poza obsługą emitenta obsługuję również oficjalną skrzynkę mailową regionu Galicja, galicja małpa a a kropka org kropka p l.
I z tego, co, z tego, co wiem, również pozostali łącznicy internetowi w innych regionach też, też obsługują analogiczne skrzynki swoich regionów. Tam w większości przypadków wpadają informacje od biura. Niejednokrotnie też wpadają informacje, które ktoś bezpośrednio próbuje się skontaktować ze służbami regionu, ja wtedy te informacje przekazuję, ale zdarza się również, że na tą skrzynkę wpadają prośby indywidualnych alkoholików o pomoc. Najczęściej pomoc, akurat w tym przypadku najczęściej pomoc dla siebie, tak, osoby, które szukają po prostu dla siebie pomocy i takim osobom, jeżeli jestem w stanie, jeżeli na przykład pytają o, o to, w jaki sposób trafić na meeting, to wskazuję link do, do spisu meetingów, albo też jeżeli tylko jest taka wola skontaktowania się bezpośrednio, też kieruję do grup dwunastego kroku. Nie wiem, czy akurat na tym panelu będziemy coś mówili na temat G dwanaście, ale to okej, to może, może nie będę rozwijał, żeby też nie zabierać za dużo czasu. Tak, wspomniałem o kontakcie z B S K. W zasadzie ten kontakt jest dwustronny, to znaczy raz do roku osoba, która jest odpowiedzialna za wydawnictwa w B S K, w tym momencie jest to pani Ania, zbiera informacje na temat wydarzeń, które mają miejsce w, w ciągu, w ciągu kolejnego, które są planowane na następny rok w, w danym regionie, po to, żeby umieścić je w takim drukowanym kalendarzu, który też można zamówić w sklepie fundacji. Poza tym przesyłam do B S K informacje do kalendarium na stronie A A dwadzieścia cztery kropka p l, czyli naszej tej głównej oficjalnej stronie. Jest kalendarium wydarzeń zarówno ogólnopolskich, jak i regionalnych. Też w momencie, kiedy wiem, że, że coś, coś ciekawego powiedzmy dzieje się, dzieje się w regionie, albo też dostaję taką prośbę bezpośrednio, to przesyłam też do, do B S K. I oprócz tego jeszcze niejednokrotnie wpadają informacje na temat zmian w meetingach online. W tym momencie jest tych meetingów zdecydowana przewaga w porównaniu do meetingów stacjonarnych. I to też, jeżeli taka informacja trafia do mnie bezpośrednio, to też przesyłam do, do B S K, ponieważ B S K zajmuje się obsługą tego spisu, który znajduje się na stronie A dwadzieścia cztery kropka p l, tego spisu meetingów online. I poza tym zajmuję się też obsługą tak zwanych regionalnych serwisów informacyjnych. To jest taka nazwa, która we wspólnocie też funkcjonuje od dosyć, dosyć dawna. Na różnych wersjach tej naszej strony internetowej też funkcjonowała w, w nieco odmienny sposób. Natomiast jeżeli wejdziecie na stronę A dwadzieścia cztery kropka p l i skierujecie się do sekcji dla uczestników, tam znajdziecie taką no, tabelkę albo taki, taki wykaz poszczególnych regionów i klikając w każdy region, na przykład, nie wiem, klikając powiedzmy, dajmy na to na region Europa, zobaczycie tam takie trzy zakładki. Pierwsza to jest kontakt, czy nie, Pierwsza to jest taki ogólny opis tego, co pamiętam, danego regionu. Bardzo często tam jest też opisany obszar działania danej, danego regionu i, czy też poszczególnych intergrup. Jest też sekcja z aktualnymi komunikatami oraz sekcja z kontaktem do intergrup i do, i do służb regionu. Ja tak naprawdę w tym momencie zajmuję się aktualizacją tylko tej sekcji z kontaktem, ponieważ region Galicja ma swoją stronę internetową i o wiele łatwiej jest nam po prostu jako służbom regionu aktualizować informacje i strukturyzować też te informacje, tak żeby były łatwe w przyswojeniu na, na tej stronie internetowej i dlatego w tej zakładce, w której, w której normalnie powiedzmy są podawane aktualności, aktualności z regionu, po prostu u nas jest link do, bezpośrednio do strony internetowej regionu Galicja. Więc tutaj akurat nie mam zbyt wiele roboty. Natomiast jeżeli chodzi o tą zakładkę kontakt, staram się w miarę regularnie wysyłać zapytania do intergrup z prośbą o weryfikację tych informacji. Czy przypadkiem coś się nie zmieniło, czy na przykład nie pojawił się jakiś nowy numer telefonu albo informacje na temat tego, jak często spotyka się intergru-, jak często spotykają się służby intergrupy, bo takie informacje też tam, też tam zamieszczam. No i tak, na sam koniec zostawiłem sobie rzecz, którą, jak powiedziałem, uważam za najważniejszą, najważniejszy taki obszar tej służby, czyli obsługa ogólnopolskiego spisu meetingów. Ten spis w tym momencie funkcjonuje pod adresem spis kropka a a kropka org kropka p l i każdy łącznik internetowy, ale nie tylko łącznicy internetowi, o tym za chwilkę, aktualizuje te, te informacje na bieżąco zgodnie, zgodnie z tym, co otrzymuje. Dlaczego nie każdy, nie, niekoniecznie jest to łącznik internetowy? Ponieważ w niektórych regionach te służby są rozdzielone, to znaczy jest wydzielona służba takiego administratora regionalnej bazy meetingów. Wiem, że na pewno tak jest w Mazowszu, nie wiem jak jest w pozostałych regionach. Jednak w zdecydowanej większości to też leży w gestii łącznika internetowego. Akurat w regionie Mazowsza, Mazowsze tam jeszcze ta służba jest połączona z inną, z innymi obowiązkami, które też dotyczą spisu meetingów, czyli konkretnie przygotowywania takich książeczek adresowych, które region Mazowsze też drukuje sobie i po to, żeby je rozprowadzać, ponieważ większość grup w tym regionie jest na terenie Warszawy, więc można to zrobić, podejrzewam, nieco łatwiej niż w nieco bardziej rozległych tych regionach. Natomiast, tak jak wspomniałem, w większości przypadków informacje na temat zmian w spisie meetingów dostaję od łączników i sekretarzy poszczególnych intergrup. Często też dostaję te informacje od od indywidualnych członków wspólnoty, natomiast wtedy też staram się, żeby ta informacja dotarła do służb intergrupy, żeby gdzieś nie zginęła po drodze, dlatego bo intergrupy też niejednokrotnie prowadzą własne spisy adresowe i, i na przykład właśnie w formie drukowanej rozprowadzają je w intergrupach. Z tematem spisu, internetowego spisu meetingów łączy się też aplikacja Meeting Guide, która bezpośrednio korzysta z danych z tego spisu, w związku z czym jeżeli tak naprawdę te wszystkie zmiany, które nanoszę w internetowym spisie, automatycznie niejako powinny się pojawić w, tym, w aplikacji Meeting Guide, natomiast jeżeli pojawiają się jakieś, powiedzmy, nieścisłości, w takiej, wtedy też jako łącznik internetowy przesyłam te informacje dalej, czy to do biura, czy do odpowiedniego zespołu powierniczego w tym przypadku. Poza taką aktualizacją bieżącą staram się przynajmniej raz na pół roku też wysyłać prośbę do intergrup o to, żeby zweryfikowały informacje na temat danych, które znajdują się w spisie. I też niejednokrotnie okazuje się, że na przykład łącznicy internetowi, którzy na przykład dopiero co przejęli służbę, no, nie wiedzieli tak naprawdę, że, że taki spis jest prowadzony na poziomie też ogólnopolskim i też jest aktualizowany przez, przez łącznika regionalnego, więc to też jest taka okazja, żeby się upewnić, że, no, że nie tylko te dane są aktualne, ale też, że, że, że służebni, czy to grup, czy intergrup wiedzą też, w jaki sposób to działa i do kogo się, z kim się można kontaktować w tej sprawie. I chyba wyczerpałem wszystkie tematy, więc nie wiem, czy teraz będą jakieś pytania, czy raczej później.